Jak się pojawia? To proste. Jaskier, który od urodzenia żyje w świecie, w którym jest magia, wykazuje się wybitną inteligencją i postanawia przeczytać magiczną inskrypcję, stojąc przed grobowcem. Cześć, witajcie na kanale Czerw Fantastyczny w omówieniu drugiego odcinka czwartego sezonu Wiedźmina na Netflixie. Wiem, idzie nam niespiesznie, ale pisaliście na Discordzie, że czekacie na kolejne śmiechostreszczenia, więc jeśli, drogi widzu, trafiłeś tu przypadkiem, to możesz sobie darować komentarze w stylu Wiedźmin był już dawno, wszystkim ten temat się znudził, po co w ogóle o tym gadasz? Zanim zaczniemy, chcę się jeszcze odnieść do kontrowersji, <laughs> którą wzbudziły moje słowa w streszczeniu poprzedniego odcinka. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam do oglądania. Chodzi mianowicie o fragment, w którym śmieję się z tego, że Geralt znajduje w lesie wóz z losową trumną, a w tej trumnie zamiast wampira, który jak to wampir do trumny bardziej by pasował, jest uwięziony Cahir. Niektórzy bardzo się oburzyli, że powiedziałam, że jest to bez sensu i zaczęli krzyczeć w komentarzach, że przecież w książce tak było, więc nie mam prawa się z tego śmiać i o Boże, jaką jestem ignorantką, nie wiem nic o Sapkowskim i o matko, oni wychodzą, bo nie chcą mnie słuchać. A więc, moje drogie skarbeńki, już to mówiłam, ale się powtórzę. W czymże jest YouTube, jak nie powtarzaniem w kółko tego samego, ponieważ nikt już nie pamięta odcinków sprzed dwóch lat. To, że coś ma sens w książce, gdzie zostało dokładnie opisane i wynika z poprzedzających je wydarzeń oraz przemyśleń bohaterów, nie znaczy, że będzie miało sens po przeniesieniu na ekran. Zwłaszcza jeśli przy adaptacji pominiemy połowę wydarzeń i dopiszemy drugie tyle własnych. Więc podtrzymuję swoje zdanie, że w wykonaniu Netflixa trumna była bez sensu. Prawdopodobnie takich sytuacji, w której w książce coś było okej, a w serialu jest bez sensu, będzie coraz więcej w miarę powstawania kolejnych odcinków tej serii. Więc jeśli wam to nie pasuje, to pamiętajcie o pewnym magicznym rozwiązaniu. Możecie po prostu ich nie oglądać. A teraz ponownie witajcie na kanale Czerw Fantastyczny. Zapraszam was do drugiego odcinka z naszej serii. Odcinek zaczynamy na cmentarzu, czyli w miejscu, gdzie Netflixowy Wiedźmin <laughs> już dawno powinien się znaleźć i legnąć spokojnie pod zimnym nagrobkiem i warstwą ziemi. Jak pamiętacie, Geralt podróżuje do Nilfgaardu, żeby uratować Ciri, której tak naprawdę tam nie ma. Postanawia skorzystać ze skrótu, który biegnie zupełnie przypadkiem przez nawiedzony cmentarz. Choć raz nazywają to skrótem, a raz jedyną drogą, więc może być tak, że faktycznie wiedzie tędy jedyna droga do Nilfgaardu, bo oczywiście nie ma nic dziwnego w tym, że ktoś decyduje się zrobić jedyną drogę akurat przez środek cmentarza. I oczywiście absolutnie nie można tego cmentarza obejść. No może jakby Wiedźmin nie targał ze sobą wozu z uchodźcami, bo mu się strasznie spieszy, to by mógł. Ale nie może. Jasne? Jasne.
Więc postanawiają iść przez środek. Przy wejściu spotykają jednak dwóch, nie wiem, bandytów, błaznów, idiotów. Trudno powiedzieć, ale dwóch obdartusów napada na naszą ekipę, w której w skład, w której skład wchodzi Geralt, Milva, bojowe krasnoludy, gnomy, grupa uchodźców dla tłumu, no i tak, generalnie tak to wygląda. Bo przecież tak właśnie zwykle bywa w życiu, <laughs> że dwóch gości startuje do grupy, która ma broni przewagę liczebną. To chyba miało być śmieszne, ale otóż nie było. Nie da się odpalić humoru rodem z Monty Pythona i równocześnie utrzymać powagi serialu. Dlatego dostajemy coś, co to prawda jest głupie jak Monty Python, ale za to jest dla odmiany nieśmieszne. Zgodnie z oczekiwaniami drużyna spuszcza im łomot, a przy okazji dowiaduje się, że po cmentarzu grasuje jakiś potwór i jest nagroda za jego znalezienie. Ponieważ Geralt jest wiedźminem, który de facto utrzymuje się z polowania na potwory, to naturalnie ta informacja nie wzbudza w nim cienia zainteresowania. No ale zostawia wóz z uchodźcami przed cmentarzem, tak, w miejscu, w którym włóczą się podejrzane typy atakujące innych podróżnych, i wyrusza z wszystkimi zdolnymi do walki w drużynie zrobić tak zwany zwiat. Czyli idą przodem, żeby zobaczyć, czy nie ma tam czegoś niebezpiecznego, żeby to niebezpieczne coś mogło zrobić kółeczko i przyjść do tych wszystkich bezbronnych zostawionych z tyłu. Na szczęście w cmentarzu tak się nie dzieje, bo akurat y, scenarzyści mieli inne plany. Na cmentarzu mamy za to upiora pożyczonego z elfiego cmentarza z Władcy Pierścieni. Jak się pojawia? To proste. Jaskier, który od urodzenia żyje w świecie, w którym jest magia, wykazuje się wybitną inteligencją i postanawia przeczytać magiczną inskrypcję, stojąc przed grobowcem. Inskrypcję, która totalnie brzmi jak magiczne zaklęcie. Co mogło pójść nie tak? Rozumiem, że Jaskier ma być komiczną wstawką, ale zrobili z niego takiego idiotę, że dość często wahadło przechyla się ze strony zabawne na stronę nieco żenujące. Nieco to eufemizm w tej sytuacji. Wyobraźcie sobie Baldrika z Czarnej Żmii, tylko pozbawionego elementów humorystycznych, i wtedy dostaniecie naszego Jaskra. Oczywiście nasza drużyna bez wielkiego problemu pokonuje potwora i ruszają dalej. Wciąż robić zwiat. Odkryli już, że jest coś niebezpiecznego na tym cmentarzu, ale stwierdzili, że trzeba szukać, może znajdą jeszcze coś. Tutaj w tym momencie ta historia była przerywana innymi wątkami, do których potem sobie wrócimy, a w następnym wejściu, kiedy znowu pojawia się nasza cmentarna drużyna, przyjaciele idą dalej, trzymając w ręku zapalone pochodnie, które ewidentnie wyciągnęli z tego samego miejsca, z którego Galadriela wyciągnęła sztylet.
Albo nie wiem, to jest taki cmentarz, po którym walają się po prostu pochodnie gotowe do tego, żeby jakiś zbłąkany wędrowiec mógł ją podnieść i zapalić. W ogóle bardzo długo trwa ten zwiat. Być może jednak objechanie cmentarza byłoby szybsze, biorąc pod uwagę, że będą musieli potem jeszcze wrócić i pokonać tę drogę jeszcze raz, tym razem z wozem. No bo wiecie, w jedną stronę szli, aż zrobili się ciemno, aż zrobiło się ciemno, więc co, z powrotem będą szli, aż zrobi się jasno, a potem jak będą jechać przez cmentarz, to zro- znowu zrobi się ciemno. Nie wiadomo, czy dalej rozglądają się za tym potworem, czy tak sobie tylko chodzą dla śmiechu. W każdym razie wreszcie spotykają kogoś poza upiorem. A jest to bardzo starannie ufryzowany Morfeusz z Matrixa, który robi to, co każdy zielarz robi nocą na starym, nawiedzonym przez upiory cmentarzu elfów. Zbiera zioła. Jasne? Jasne. Gdybyście się zastanawiali, co naprawdę tu robi, to ukrywa się przed wojną w wypasionej wielkiej willi na cmentarzu, gdzie zebrał sporo aparatury do warzenia eliksirów, lekarstw, alko- le- lekarstw, tak tam jest jednak literka R, oraz alkoholi. Jest to wielka, wygodna willa i pracownia, o której nikt nie wie, ponieważ cmentarz jest nawiedzony, więc nikt tam nie wchodzi podobno. Ale dobrze, przynajmniej dostaliśmy jakieś śladowe uzasadnienie, więc no, od Netflixa nie można wymagać wiele więcej. Drużyna zostaje zaproszona do willi na nocny odpoczynek. Wracając, wracają więc biegusiem po tę mniej ważną część drużyny, która dalej czeka przed cmentarzem, a potem idą do willi, którą ich gospodarz nazywa skromną chatką. Zielarzem jest oczywiście czarnoskóry wampir Regis, który przygotowuje drinki z narkotykami, które nieświadoma drużyna... A no oczywiście, że w pełni świadoma drużyna. Na sam widok Alembika Jaskier i Krasnoludy zle- zlecieli, zlecieli się oczywiście do niego jak muchy do miodu, natychmiast pytając, co znajduje się w środku. Gdy usłyszeli, że alkohol ze środkami odurzającymi, bez wahania wypili i jeszcze byli gotowi za niego zapłacić. Jest to bez sensu, zwłaszcza w przypadku Zoltana, który w drodze do chaty sam mówi, że muszą mieć oczy otwarte, ponieważ ten Regis to wydaje mu się trochę podejrzany. Ale jak tylko widzi alkohol, to wszystkie obawy idą w zapomnienie, no i oczywiście pije do dna. Aha, wampir nie pije z nimi, ponieważ, jak twierdzi, ma już swoje lata, co oczywiście budzi... Po... Nie no dobra, no nie ma sensu tak tego opisywać. Oczywiście nie budzi to żadnych podejrzeń, podejrzeń, piją i tyle, ponieważ czują się z nim bezpiecznie, czy coś. Regis jest kulturalny, a wszyscy wiedzą, że kulturalni ludzie nie mogą być źli. Mimo że chata jest obszerna i ciepła, uchodźcy postanawiają spać pod gołym niebem. Może już się przyzwyczaili i gardzą domami, kto ich tam wie, ale może to i lepiej dla nich, bo przynajmniej nie muszą słuchać pijackiej gadki całej reszty. Geralt trochę się martwi, bo ma do Ciri daleko. Zrobił dopiero pięćdziesiąt lig w czterdzieści dni, a ma do zrobienia jeszcze ze dwieście, czyli jest dalej niż bliżej. Na szczęście Regis postanawia zacząć leczyć magiczną nogę Geralta. Co nie jest wcale takie proste, bo jednak kij Vilgefortza to nie w kij dmuchał.
A ponieważ do tej pory w lęku przed wojną wampir ukrywał się w domku na opuszczonym cmentarzu, więc postanawia porzucić swoje wygodne i bezpieczne życie i ruszyć z, dru- z drużyną przez ogarnięty wojną kraj, żeby dalej leczyć nogę Geralta. Ma do tego ważny powód. Nie wiemy jaki, <laughs> poza samotnością, ponieważ scenarzyści nas o tym nie informują, ale na pewno jakiś ma. Może to była naprawdę piękna noga i nie chce się z nią rozstawać. Geralt nie pyta o szczegóły, w końcu showrunnerce zależało na tempie, a nie na sensie. Za drużyną podąża Cahir, którego zauważa Milva, ale nie Geralt, bo Geralt jako łowca potworów o wyczulonych zmysłach co prawda mało widzi, ale za to kuleje. Co z tego wyniknie? Nie z kulenia Geralta, tylko z tego, że Milva widzi Cahira, dowiemy się w następnym odcinku. A co tam u Ciri? Albowiem jest to już koniec porywających losów Geralta, jak na odcinek numer dwa. Otóż Ciri bierze udział w skoku stulecia, zaplanowanym przez nich w najdrobniejszych szczegółach. Wygląda to tak. Dwa szczury podjeżdżają niewielkim wózkiem z warzywami przed drzwi domu poborcy podatkowego, którego zamierzają okraść. Rzeczone owoce wywalają się, co ma spowodować potworne zamieszanie, które odwróci uwagę wszystkich obecnych, w co musimy łaskawie uwierzyć, ponieważ na ekranie nikt poza strażnikiem nie reaguje na to dramatyczne wydarzenie. Pozostali N P C nawet nieszczególnie się na to wszystko gapią. Kiedy strażnik jest już całkowicie zaangażowany w sprawę wózka, bo z jakiegoś powodu uważa, że ów wózek musi być natychmiast usunięty z miejsca wypadku. Nie wiem, może stanowi zagrożenie dla zdrowia i życia innych wędrujących ulicą, czy coś w tym stylu. W końcu na takiej kapuście można się poślizgnąć i skręcić sobie kark, albo na przykład zgruchotać biodro, a w tych czasach endoprotez jeszcze nie wynaleziono. W każdym razie, kiedy skupia się właśnie na owym wózku i na tych warzywach, to tuż za jego plecami pozostałe szczury podbiegają na paluszkach do drzwi i z pomocą wytrychów otwierają je na oścież. Tuż za plecami strażnika, przed którym stoi malutki wózek z rozsypaną kapustą i na który wszyscy się nie gapią, bo to zamieszanie, na które wszyscy się gapią. Jasne? Jasne. Na szczęście nikt nie zwraca uwagi również na bandę ludzi, która gmera w zamku dziwnymi narzędziami, a potem oczywiście zamierza do środka wejść. Sukces. Drzwi stają przed nimi otworem, a szczury wbijają do środka. Wtedy pani, która do tej pory razem z panem robiła dywersję przy wozie koło tego strażnika, postanawia olać swoją część dywersji, odbiega ze trzy kroki, po czym wchodzi do domu przez otwarte okno.
Po co w takim razie cała akcja z wytrychami? Czemu wszyscy nie weszli przez okno? Czemu tylko ona nie weszła przez okno, a potem nie otworzyła im drzwi od środka? Również nie wiem. Znaczy, ja to powiem, bo zaraz będziecie się... Cze- znaczy, paru, parę, paru z was, którym podoba się Wiedźmin i dobrze, że wam się podoba, dobrze dla was, ale mi się nie podoba. Te parę osób zaraz będzie mi tłumaczyć w komentarzach, że chodziło o to, że oni mają popełniać błędy w tej akcji, żeby Ciri potem wyszła na jedyną mądrą. I ja rozumiem, że oni mają popełniać błędy w tej akcji, ale po pierwsze, dlaczego popełniają tak kretyńskie błędy <laughs> i dlaczego tak dużo? To naprawdę dało się zrobić tak, żeby popełniali błędy, ale nie wychodzili przy tym na idiotów, zwłaszcza że cała otoczka wokół tego jest taka, że oni są super skutecznymi yy, bandytami, którzy są, którzy są sławni na całą prowincję. Więc nie ma to sensu. No więc szybko okazuje się, że szczury zostały obdarzone inteligencją zbliżoną do Jaskra, choć chyba jeszcze trochę mniejszą, choć nie sądziłam, że jest to możliwe. Włam idzie więc fatalnie. Strażnik nagle się orientuje, że kobieta od kapusty zniknęła, ale nie ma to znaczenia, bo wtedy przez okno wypada wykopany poborca podatkowy. Ogólnie robi się wielkie zamieszanie i wszyscy muszą uciekać. Ciri musi więc ratować im tyłki i dzięki temu już po chwili wszyscy mkną ulicami miasta na niezbyt szybkim wozie, a gonią ich strażnicy na śmigłych rumakach. Jest to co prawda strasznie głupie, ale przynajmniej dzieje się tu cokolwiek w, w przeciwieństwie do wątku Geralta w tym odcinku. Jedyny pomysł, jaki przychodzi Ciri do głowy, by wykaraskać ich z tej sytuacji, to żeby wysypać na drogę calutki wór złota, który przed chwilą ukradli, nie zostawiając sobie nawet małej garsteczki. Gawieć natychmiast rzuca się na monety, a strażnicy, którzy galopują na koniach za tym wozem, ich nie tratują, bo mają silny kompas moralny i konie, które potrafią stanąć w miejscu. I oczywiście nie ma potem żadnej, nie wiem, sceny, w której żołnierze <laughs> dostają od um, rządców miasta jakąś chłostę czy coś, że nie udało im się y, odnaleźć tego złota, ponieważ mam takie dziwne wrażenie, że nie wiem, w którym jesteśmy kraju dokładnie, bo serial to tak mętnie przedstawia, ale że władcy owej krainy znacznie bardziej zależałoby na całym worku złota y, niż na y, życiu tych dwudziestu czy tam dziesięciu wieśniaków, którzy po to złoto się rzucili. Ponieważ Ciri ich uratowała, więc szczury się na nią wkurzają. <laughs> Chyba też uważają, że trochę złota to jednak mogła im zostawić. Ciri strzela focha i postanawia odejść od nich z samego rana.
Ponieważ poszukuje ich całe miasto, prowincja, trudno powiedzieć, to Ciri i Mistle wdają się w sprzeczkę na balkonie, gdzie każdy może ich zobaczyć. I niespodzianka, ktoś je zobaczył. Nie wzbudza to w nich jednak niepokoju. Dziewczęta wracają do łóżeczka i szczury śpią spokojnie aż do rana. Na szczęście rano to nie strażnicy pukają do ich drzwi, jak to mówią, więcej szczęścia niż rozumu, albo zbroja fabularna, a mieszczanie. Zbroja fabularna? Zbroja scenarzystów? Teraz to już w sumie nie wiem, ale to jedno i to samo w tym wypadku. W każdym razie do ich drzwi puszczają, mie- puszczają, <laughs> pukają mieszczanie i zostają wpuszczeni. Mieszczanie owi są wzruszeni, że szczury załatwiły nieuczciwego poborcę podatkowego, który był bardzo złym człowiekiem, a potem oddały im wszystkie pieniądze, czytaj rozsypały je na bruku. W podzięce ze szczerego serca dają im francuskie bagietki w koszyku. Bo nie mieli nawet sera, wędzonego mięsa, czy tam, nie wiem, suszonego daktyla, czy czegokolwiek, co można znaleźć na pustyni i co nadaje się na racje podróżne. Nie, dostają koszyk pełen bagietek. Może pół bagietek, bo bagietki są chyba trochę dłuższe. Szczegóły. Oprócz tego wyprowadzają szczury z miasta, z którego właśnie uciekli. Albo nie uciekli, tylko strażnikom zniknęły gwiazdki jak w G T A i przestali ich szukać. Trudno powiedzieć. Szczury tak się ucieszyły z bagietek, że wybaczają Ciri rozsypanie worka złota i akceptują ją na dobre i złe. Wzruszające. Teraz przejdźmy do wątku Yennefer. Yen, która dawniej szukała po bazarach kogoś, kto mógłby jej machnąć teleport, teraz na luzie teleportuje się po całym kontynencie, ale wciąż nie chce pomóc Geraltowi przenieść się chociaż dziesięć lig w kierunku celu. Zamiast tego teleportuje się do Monte Carlo, ale zamiast odwiedzić kasyno, odwiedza Lożę Czarodziejek i Filippę. Filippa nie chce z nią współpracować, bo Yen nie jest dla niej uprzejma, a na dodatek nie poparła jej na Thanedd. Ale Yen siłą swojej bezsensownej argumentacji sprawia, że kilka scen dalej Filippa magicznie zmieni zdanie. Potem Yen skacze do Fringilli, która siedzi w chatce w lesie i ukrywa się tam przed Emhyrem i głównie to, czego pragnie, to święty spokój. Ponieważ Fringilla nie chce mieć z Yen nic wspólnego, więc zgadza się pracować dla niej i wziąć na siebie najtrudniejszą rolę, czyli szpiegować Vilgefortza jako podwójny agent. Głównie dlatego, że nie lubi Emhyra, a temu się zrobi przykro, jak ktoś skopie tyłek Vilge- Vilgefortzowi. Może nawet uroni łzę. Więc warto. W euforii po zwycięstwie Yennefer idzie do lasu zbierać podgrzybki. Ewidentnie jest to gorące miejsce wśród lokalnych grzybiarzy amatorów, ponieważ spotyka tam magów Vilgefortza i zaczynają się bić o pierwszeństwo przeszukania polany.
Na szczęście chętki na maślaki nabiera również Filippa, która pojawia się, pojawia się znikąd i razem pokonują śmierciożerców, po czym odjeżdżają na jednorożcu do Hogwartu. Dlaczego śmierciożerców? Bo oczywiście bojowy strój magów Vilgefortza to czarne peleryny z kapturem. Generalnie najlepszy strój do walki. Ważne, żeby kaptura nie zdejmować, bo wtedy można zobaczyć coś na boki, przestraszyć się i uciec. A tak mało się widzi, to nie ma się czego bać. Zupełnie jak konie zaprzężone do krakowskich dorożek, albo y, jest to również taktyka, której używam, jak coś w filmie się zrobi strasznego, wtedy należy zasłonić oczy, ponieważ wiadomo, że jak nie widzicie złego, to złe nie widzi również was. Jasne, jasne. Na koniec przenieśmy się do pałacu w Nilfgaardzie, gdzie Emhyr odkrywa, że fałszywa Ciri to podróba na poziomie Wiedźmina Netflixa, podrabiającego Wiedźmina? <laughs> Wyzywa ją więc na pojedynek na miecze, wychodząc z założenia, że gdyby to była prawdziwa Cirilla, to Wiedźmin z pewnością nauczyłby ją świetnie walczyć. Gdy dziewczyna okazuje się szermierczą fajtłapą, prawda wychodzi na jaw. Emhyr wpada w furię i żąda, by Stefek, jego prawa ręka, natychmiast przyprowadził do niego prawdziwą Cirillę. Bo pamiętacie, ze względu na proroctwo. Niejasne, jak to wszystkie proroctwa. Mamy jeszcze wątek Istreda, czyli tego czarodzieja, który znalazł tą książkę, która opisywała podróże przez czas i przestrzeń. Nasz dzielny mag siedzi sobie grzecznie nad papierami i rozgryza monolity, czyli najważniejszy element Wiedźmina, wokół którego kręci się cała historia, dokładnie tak, jak to opisywał Sapkowski. <laughs> Czy coś w tym stylu. Nikt przecież książek nie czyta, pisząc scenariusz, bądźmy poważni. Istreda odwiedza Yenneforc, <laughs> czyli Vilgefortz pod postacią Yennefer, którego Istredd jako mag oczywiście nie rozpoznaje, ponieważ Vilgefortz jest najpotężniejszym magiem w galaktyce. Albo Istredd cierpi na jakąś magiczną ślepotę. Nam jednak łatwo jest rozpoznać oszukaną Yennefer po tym, że zawsze nosi rozpuszczone włosy i ma plus dziesięć do urody, natomiast prawdziwa zawsze ma włosy spięte za plecami. Istredd poświęca cały czas i energię na badania Księgi Monolitów i wszystkie swoje odkrycia grzecznie opisuje Yennefortzowi. Dobrze, że ani razu nie chciał siusiu, ani wyjść na świeże powietrze, bo wtedy pewnie by odkrył, że miejsce, w którym się znajduje, nie jest tym, co mu się wydaje. Ale wybiegam w przyszłość. O tym dowiecie się w następnym odcinku. Dobrze, kochani, jeszcze długa droga przed nami, <laughs> zanim dobrniemy do końca. Jest to droga niełatwa. Przyznaję się, że z wielkim bólem No nie, że z wielkim bólem obejrzałam ten serial, bo to wiadomo, ale z jeszcze większym bólem teraz oglądam go drugi raz. Bo żeby przygotować taką, takie śmieszne streszczenie, no mimo wszystko trzeba sobie dokładnie przypomnieć te wszystkie wydarzenia, więc siedzę i przeklikuję. Przygotowanie takiej pierwszej zgrubnej wersji tego streszczenia to jest sporo czasu, a potem trzeba jeszcze oczywiście poprawić, dodać wszystkie dowcipy, dodać jeszcze <laughs> więcej dowcipów, chociaż czasem jest ciężko. Niektóre odcinki są wyjątkowo oporne, a niektóre idą łatwiutko. Nagrać, wyedytować i tak dalej, i tak dalej. No ale, ale jest to warte tego, ponieważ piszecie, że bardzo lubicie te odcinki i jest mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli chcecie wspierać powstawanie tej serii, żebyśmy dobrnęli do tych, nie pamiętam już ile ich było, dziesięć, mam nadzieję, że osiem, ale mam taką jakąś dziwną obawę, że dziesięć było tych odcinków, więc jeśli chcecie, żebyśmy dobrnęli do końca, to możecie wspierać powstawanie kolejnych odcinków, odwiedzając mojego Patronite'a. Link znajduje się w opisie pod filmem i tam można zostać patronem i nie dość, że wspierać właśnie mm, radosną moją streszczeniową twórczość, to równocześnie dostawać co miesiąc przepiękne karty tarota, które rysuje dla nas Przemek, który jest rewelacyjnym artystą. Karty są przepiękne. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Marka Kłocywiaka, Amadeusza, Marka Olszewskiego, Zimowej Nocy, Wolfgarda, Kuby, Żywego Kota, Making the Matrix, Piotra Stawickiego, Kierowcy Bombowca, Fantastic Michasia, Miczu, Gracy, Kingi K., Piotra Dąbrowskiego, Zbójcerza, Rauko Fenela, Flaminguela, Mileny Anny i doktora Fausta. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.